Cześć! No, powiem Wam, że długo mnie tu nie było, bo ostatni odcinek tego podcastu nagrałam, myślę, jakoś w maju, czyli ponad pół roku temu. I serio, jestem trochę w szoku, bo po pierwsze jakoś specjalnie nie planowałam tej przerwy, a po drugie nie sądziłam też, że będzie trwała tak długo oraz że jednak wrócę do nagrywania, bo różnie z tym było. Ale jestem i mega się z tego cieszę. Więc jeżeli widok tego nowego odcinka poprawił Wam humor, bo wciąż gdzieś tam czekaliście, to będzie mi po prostu bardzo miło, jak dacie mi znać albo w komentarzu, albo w wiadomości prywatnej. W tym odcinku, takim trochę pilotażowym, chcę skupić się na dwóch rzeczach. Po pierwsze, pokrótce opowiedzieć, dlaczego przestałam nagrywać oraz co się zmieniło od tego czasu, ale przede wszystkim nakreślić to, o czym chcę Wam tutaj opowiadać, jaką przestrzeń chciałabym tu stworzyć i czego możecie się spodziewać po tym kanale. Jak wiecie albo i nie, moje odcinki do tej pory dotyczyły tematów najogólniej ujmując poszukiwania siebie, czyli odnajdywania tego, co nas pasjonuje, jaka jest nasza misja i cel w życiu, wartości, zrozumienia tego, co lubimy, kim chcemy być, kim jesteśmy i tak dalej. One były dla mnie osobistą autoterapią, której bardzo potrzebowałam w momencie, kiedy odeszłam z pracy etatowej jako architekt w związku z wypaleniem zawodowym, które pojawiło się u mnie zaledwie dwa lata po studiach. Ja w tamtym momencie byłam zawodowo w myślę najlepszym możliwym miejscu, jaki mogłam sobie wyobrazić, czyli pracowałam w prestiżowym biurze architektonicznym w Tokio, co <laughs> kilka lat wcześniej wydawałoby mi się nieosiągalnym marzeniem. Ale było to dla mnie tak drenujące psychicznie, że wtedy podjęłam, myślę, jedną z bardziej odważnych decyzji w moim życiu, czyli odeszłam z biura i wróciłam do Polski. Um, wtedy jeszcze nie rozumiałam, co było głównym problemem, bo miałam świadomość, że trafiłam na super zespół i projekt, ale jednocześnie ta praca drenowała mnie z całej mojej energii i wiedziałam, że jeżeli nic sama nie zmienię, to nic się nie zmieni, a może być tylko gorzej. A był to też moment, kiedy musiałam podjąć decyzję, czy przeprowadzam się do Japonii i zostaję w tej pracy przez kilka najbliższych lat, czy też wracam do Polski w poszukiwaniu czegoś innego. I teraz na to patrząc, wiem, że to była bardzo odważna decyzja z mojej strony, że, że zostawiłam tak świetną, wydawać by się mogło, karierę, ale w tamtym momencie ja wiedziałam, że to jest tak naprawdę jedyna możliwa droga, że musi być w tym życiu coś więcej, że musi być praca, która będzie realnie dawała mi radość, poczucie jakiejś misji i będzie wykorzystywała to, kim ja jestem. I e, gdy wróciłam do Polski, e, dałam sobie wtedy takie trzy miesiące, żeby e, odkopać takie moje Dawne marzenie zostania artystką, więc przez trzy miesiące eksperymentowałam ze sztuką. Zajęłam się wtedy ceramiką, tkaniną, um, tkałam dywany, malowałam, szkicowałam, nawet zaczęłam pisać ikony i dałam wtedy sobie za taki cel stworzenie własnej wystawy, na której przedstawię wszystko to, co zrobiłam. I zrobiłam tą wystawę w własnym salonie. Zaprosiłam przyjaciół oraz też dalszych znajomych. I był to niezwykły dla mnie moment, ponieważ zawsze marzyłam o własnej wystawie i po prostu wzięłam wtedy sprawę w swoje ręce. I po tych trzech miesiącach nastąpił bardzo ciężki dla mnie czas, ponieważ powoli zaczęło do mnie dochodzić to, że tą tożsamość, którą budowałam przez ponad dziesięć lat, czyli bycie architektem, odrzuciłam i nie wiem tak naprawdę, kim jestem, jakie są tak naprawdę moje wartości, co lubię robić, jakie jest moje hobby. Brzmi to naprawdę abstrakcyjnie, ale tak wtedy było. Poczułam się, jakbym została sam na sam z osobą, której totalnie nie znam i zaczęła się dla mnie taka wręcz pełnoetatowa praca poszukiwania siebie i rozumienia, kim tak naprawdę jestem. I był to naprawdę ciężki czas, ponieważ dogrzebywałam się do jakichś takich um, bardzo ciężkich rzeczy w swoim życiu. Dużo czytałam, słuchałam podcastów, robiłam ćwiczenia, e, chodziłam na terapię i gdzieś tam krok po kroku um, dogrzebywałam się coraz głębiej. Był to naprawdę ciężki czas. I e, aby trochę sobie pomóc w tym procesie, zaczęłam właśnie regularnie wtedy publikować odcinki podcastu, które od-, odzwierciedlały to, z czym akurat się mierzyłam, ale też dostawałam wtedy feedback od wielu osób, że to, w czym ja czułam się jakoś gdzieś osamotniona, dotyczy też wielu innych osób, co dodawało mi tak naprawdę dość dużej otuchy wtedy. I um, cały ten proces trwał kilka miesięcy i gdzieś tam powoli zaczęłam widzieć takie światełko w tunelu i gdzieś tam czułam, że faktycznie dobrnęłam do jakiegoś takiego samego dna i teraz powoli, krok po kroku układam ten swój fundament, który jest już stabilny i który naprawdę wypływa ze mnie. I mam wrażenie, że ten fundament był takim pierwszym etapem, który zbudowałam i po którym czułam się naprawdę szczęśliwa, że wreszcie wiem, do czego chcę dążyć w życiu, w czym jestem dobra, w czym nie, w jakim środowisku chcę pracować i tak dalej. I też na bazie tego doświadczenia napisałam taki poradnik z myślą o tych wszystkich innych osobach, które są w tym samym miejscu co ja i chcą też zrozumieć bardziej siebie i zdefiniować to, dokąd tak naprawdę chcą iść w życiu.
Na początku myślałam, że będzie to tylko e-book, ale spełniłam swoje drugie marzenie i wydałam tą książkę w self-publishingu w wersji fizycznej. I po tym etapie nastąpił drugi etap, czyli zastanowienie się, ok, co dalej, gdzie w takim razie stawiam kolejne kroki, czy powinnam wziąć pracę etatową, jeżeli, jak, jeżeli tak, to w jakiej branży, czy może jednak powinnam zająć się własnym biznesem, jeżeli tak, to jakim? I był to taki czas dużych niepewności, ponieważ ja gdzieś tak się otworzyłam na nowe i próbowałam wtedy bardzo wielu rzeczy, ale wiadomo, część z nich wypalała, część nie. Część dawała mi też jakieś takie poczucie niepewności, trochę jakiegoś lęku, ale gdzieś tam stawa- stawiałam temu czoło i wciąż dzieliłam się wszystkim w podcaście, ale ten czas był naprawdę tak intensywny, że z tygodnia na tydzień ja na przykład miałam nowe przemyślenia, jakieś nowe wnioski odnośnie swojego życia. I w tym takim momencie, kiedy czułam, że bardzo dużo się obnażam, dzieląc się tym całym procesem, wystarczył tak naprawdę jeden negatywny komentarz, mówiący o tym, że już wszystko miałam ogarnięte, a znowu nie wiem, co mam robić i po cholerę o tym wszystkim mówię. I bardzo mnie to wtedy zabolało i pomyślałam sobie dość, jakby to jest koniec. Nie jestem w stanie być w tym procesie, który dla mnie, dla mnie samej jest dość ciężki, bo wiedziałam, że nawet jeżeli nagrałabym odcinek, który trwa kilka godzin, to i tak nikt nie zrozumie tego, co tak naprawdę dzieje się we mnie, bo to jest po pierwsze bardzo dynamiczny proces, po drugie złożony z wszystkich lat mojego życia, więc nie mam siły na to, żeby tłumaczyć się innym z tego procesu, który sam dla mnie jest trudny. I to był moment, kiedy przestałam nagrywać. Nie wiedziałam, czy jeszcze wrócę do tego podcastu. Wiedziałam, że wrócę, jeżeli będę wiedziała, po co wracam i będę już miała bardziej ułożoną tą sytuację samą dla siebie. I te kolejne miesiące były trochę taką sinusoidą, ponieważ z jednej strony aplikowałam do różnych prac etatowych w naprawdę przeróżnych branżach. Z drugiej strony gdzieś tam czułam, że jednak powinnam bardziej cisnąć w ten własny biznes, przyjmować więcej projektów takich freelancerskich. I to była taka sinusoida, bo jak czułam się naprawdę zagubiona w tym procesie tworzenia biznesu, bo tak naprawdę ja wciąż definiowałam, co jest tą taką jedną dziedziną, którą powinnam się zająć. I nie było to łatwe zadanie, więc w momentach takiego zwątpienia gdzieś uważałam, że to totalnie nie ma sensu i szłam w po prostu szukanie pracy etatowej, ale nie byłam do tego całkowicie przekonana, więc wydaje mi się, że też przez to nie miałam żadnych rezultatów szukania tej pracy.
I znowu po tych kilku tygodniach bardzo się zniechęcałam i uznałam, co ja robię, powinnam się zająć własnymi projektami i tak dalej. I to był, I to była taka jazda w górę, w dół, od lewa do prawa. A oprócz tego działo się wiele innych rzeczy, ponieważ zdążyłam się trzy razy przeprowadzić, um, uczestniczyć w jakichś naprawdę szalonych projektach, jak kiedy chciałam zrealizować y, takie swoje małe marzenie i wysłałam na konkurs modowy swoją w pierwszą w życiu narysowaną kolekcję i dostała się ona do finału i widziałam modeli noszących y, moje outfity na wybiegu, co po prostu było, wydaje mi się, highlightem tamtego roku. Bardziej też skupiłam się na pisaniu ikon, uczestniczyłam w medytacyjnych wyjazdach, y, wiele podróży, w tym spełnienie mojego marzenia o zobaczeniu parków narodowych zachodnich Stanów Zjednoczonych. I to był właśnie ten moment, kiedy siedziałam na lotnisku w Los Angeles, czekając na lot do Polski. I trochę nie mając co robić, po prostu wzięłam telefon i zaczęłam przeglądać zdjęcia, które wykonałam przez ostatni rok czasu. I poczułam wtedy taki ogromny, myślę, smutek i też współczucie dla siebie samej, ponieważ zauważyłam, jak bardzo siebie cisnęłam. E, czyli w momencie, kiedy ja odeszłam z pracy etatowej jako architekt, bo czułam się tak bardzo wypalona tym, co robiłam, to nawet nie chodziło o samą architekturę, tylko bardziej o to, w jaki sposób pracowałam, bo ja muszę pracować w dynamiczny sposób, a tak naprawdę przez te dwanaście godzin dziennie siedziałam kuta do komputera, co spowodowało to wypalenie. To w tym takim ciężkim momencie ja po prostu wrzuciłam się w kolejny tor wyścigowy, czyli ciśnięcie się, żeby mieć własny biznes, mieć już ogarnięte, co ja chcę robić, jak mogę na tym zarabiać i żeby jeszcze to przynosiło dochód najlepiej taki sam albo i lepszy jak praca na etacie. I wydaje mi się, że też bardzo byłam zainspirowana tymi wszystkimi historiami z internetu, gdzie ludzie rzucali pracę na etat i przechodzili na własny biznes i w ciągu miesiąca on po prostu generował ogromne zyski. Tylko przypominam, że ja startowałam z miejsca, w którym nawet nie wiedziałam, co ja lubię robić, w czym ja jestem dobra, jeżeli e, odrzuciłam tą osobę architekta ze swojej osobowości. I widząc to, jak wiele zrobiłam przez ten rok, właśnie zarówno w tej sferze, jak i rozwoju osobistego, um, ilość miejsc, w których byłam, projektów, takie wychodzenie poza strefę komfortu i próbowanie nowych rzeczy, pomyślałam, ja potrzebuję spokoju i nie mam już na to siły. Jedyne, czego chcę, to po prostu znalezienie pracy, która będzie po prostu wykorzystywała moje umiejętności, które mam w tym momencie, czyli projektowanie i analizowanie przestrzeni, i odrzucam wszystko, czym się do tej pory zajmowałam. Wszystko.
I może y, będę miała miejsce na jakąś jedną rzecz, ale nawet nie definiuję, co to ma być, tylko zobaczę, do czego po prostu będzie ciągnęło mnie moje serce. I powiem Wam, że ja wierzę, że w takich momentach, które niestety bardzo często są momentami, kiedy jesteśmy przystawieni do ściany, dzieją się te wielkie zmiany, ponieważ stajemy w pozycji, gdzie dajemy sto procent. Bo ja miesiąc po tej decyzji dostałam pracę na etat, która jest autentycznie moją wymarzoną pracą. Zaczynam ją za kilka dni, ale naprawdę już się nie mogę doczekać. Jest to praca architekta, ale właśnie w bardzo dynamicznym środowisku, w branży I T, która jest bardzo ustrukturyzowana w porównaniu do branży architektonicznej, czyli kombinacja, która w ogóle jest z kosmosu, ale jest dokładnie tym, czego chciałam. I świadomość tej pracy daje mi ogromny spokój, a jednocześnie w ciągu tych kilku tygodni po podjęciu tej decyzji bardzo ciągnęło mnie do tego pomysłu, który miałam już na początku roku, a mianowicie do zorganizowania podróży do Japonii, aby pokazać innym Japonię, w której sama się zakochałam, w taki nieśpieszny i medytacyjny sposób. I wydawało mi się to niemożliwe, ale wyjazd wyprzedał się w ciągu kilku dni i wierzę w to, że po prostu to, że dałam całą swoją energię i pasję w organizację tego wyjazdu, nie był, moja głowa nie była też zajęta milionem innych projektów, tak jak w poprzednich miesiącach, to to przyniosło ten efekt i finalnie za już dwa i pół miesiąca jadę z moją grupą do Japonii. I po prostu nie mogę w to uwierzyć, że to się dzieje i czuję, że teraz jestem w pierwszym momencie od nie wiem tak naprawdę ilu lat, kilku, kilkunastu, kiedy czuję spokój w głowie, bo przestałam się cisnąć, przestałam iść we wszystkich możliwych kierunkach i skupiłam się na tym, co tak naprawdę najprostsze. I w takich momentach zawsze przypomina mi się okładka takiej książki, która nazywa się chyba Esencjalista. Nie wiem, czy to jest okładka, czy to jest jakaś ilustracja z, ze środka książki, ale ona pokazuje na początku linię, która przypomina taki kłębek trochę, a obok jest ta sama linia, tylko wyprostowana. I ona jest bardzo długa. I podpis pod tym zdjęciem jest taki, że w obu przypadkach dajemy tą samą ilość energii, ale w tym pierwszym my stoimy w miejscu, kręcimy się w miejscu, więc jesteśmy zmęczeni, ale nigdzie nie idziemy. A w tym drugim przypadku, jeżeli przyłożymy tą naszą energię do konkretnej jednej rzeczy, to to daje efekt. I wiem, że to nie jest żadna magia, tylko takie świadome skupienie się na tym, czym powinniśmy się zająć i nie rozważanie miliona opcji, co w moim przypadku jest notoryczne.
I kończąc tą historię, stąd bierze się też ten dzisiejszy odcinek i moja decyzja o powrocie do nagrywania podcastów, ponieważ czuję po prostu duży spokój w tym momencie życia, w którym jestem i to, że mam na to przestrzeń oraz pomysł, bo ostatnio siedziałam z koleżanką w kawiarni i właśnie rozmawiałyśmy coś na temat mojego podcastu i ona otworzyła Spotify i przeskrolowała te odcinki, które zostały opublikowane i zaczęła czytać ich tytuły. I zaczęłyśmy się śmiać, ale wiecie, takim śmiechem trochę nie mogąc w to uwierzyć, bo wszystkie tytuły tych odcinków są tak naprawdę dość smutne i wyrażające jakąś taką depresję i zwątpienie i poczucie zagubienia, ale tak właśnie się czułam wtedy, kiedy nagrywałam te odcinki, ponieważ każdy z nich bardzo rezonował z tym, jak się w danym momencie czułam. I pomyślałam wtedy o tym, dlaczego w ogóle zdecydowałam się na nagrywanie podcastów, a po prostu chciałam przez podcast spotykać inspirujących ludzi i rozmawiać z nimi o motywacji, o pięknie takiego bardzo prostego życia i doceniania chwili, w której jesteśmy. I zrozumiałam, że to jest właśnie ten moment zamknięcia trochę tego, co było i otwarcia się na nowe, na taką nową i świeżą energię i realizowania tego właśnie pomysłu, no bo w tamtym momencie, kiedy zaczęłam nagrywać, inne myśli zajmowały moją głowę i moje serce, a teraz jest właśnie na to przestrzeń. Dlatego też chcę stworzyć miejsce, na razie wirtualne, ale w przyszłości mam nadzieję fizyczne, miejsce spotkań z innymi, które inspiruje, motywuje nas do działania, gdzie czujemy się częścią czegoś większego w pięknym otoczeniu, gdzie podróże, zarówno te wewnątrz siebie, jak i te dalekie są częścią naszego życia. I chcę to realizować zarówno tutaj w formie podcastów, jak i raz na jakiś czas z zaproszonymi gośćmi chcę w tej takiej mojej małej przestrzeni tworzyć sztukę i rozmawiać na takie proste, życiowe tematy, przede wszystkim skupiając się na tu i teraz. Dlatego jeżeli to są tematy bliskie Waszego sercu, to serdecznie zapraszam do bycia częścią tej społeczności, która powoli się rodzi i rozrasta. Też pewnie będę relacjonować tutaj um, trochę wniosków i przemyśleń z moich podróży, których ostatnio jest coraz więcej, między innymi z tej podróży medytacyjnej do Japonii. Ale też w tym podcaście chcę się dzielić z Wami tym, na czym najlepiej się znam, czyli na analizowaniu przestrzeni i miejsc, w których jesteśmy, Ale właśnie pod takim kątem rozwoju osobistego i motywacji, rozumieniu tego, w jaki sposób przestrzenie, w których się znajdujemy albo do których podróżujemy, mogą nas motywować i wspierać w działaniu i tego, kim chcemy się stać. Dlatego mam nadzieję, że rozgościcie się tutaj i będzie to dla Was przyjemne miejsce poznawania nowych osób, inspiracji, piękna oraz odpoczynku i bycia tu i teraz. To wszystko na dzisiaj. Bardzo się cieszę z tego, że mogłam nagrać ten odcinek i podzielić się z Wami tym wszystkim. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!